Tutaj leży Weronika. Cześć, Weronika.
Pani Weronika jest obecnie w stanie zagrożenia życia.
Co mam zrobić?
Przegrzać się, tak?
Jaka jest jej odporność dzisiaj, teraz, jak chcemy z nią porozmawiać?
No, żadna. Nie może mieć kontaktu ze światem zewnętrznym. Ilość komórek, które służą do obrony, czyli leukocytów, jest bardzo ograniczona. Nie ma możliwości bezpośredniego kontaktu, bezpośredniej rozmowy z panią.
Mikrofon trzeba zdezynfekować jakoś.
Także ja tam zostaję.
Mhm.
Każda osoba naraża panią na niebezpieczeństwo kolejnej infekcji.
Cześć, Weronika.
Dzień dobry.
Miło cię widzieć.
I pana również.
Weronika, bardzo się cieszę, że możemy porozmawiać i spod tej maseczki chyba widzę uśmiech na twojej twarzy.
Tak, tak.
Powiedz mi, jak ty się w ogóle czujesz teraz?
Bywało lepiej, no bo jestem cały czas pod tlenem. No i mi ciśnienie cały czas skacze.
Która to jest dializa w tym tygodniu?
Moja no druga dopiero.
Weronika musi być dializowana 3 razy w tygodniu. Czeka na rekonstrukcję pęcherza i przeszczep nerki. To konsekwencje białaczki, którą wykryto u niej 12 lat temu.
Zaczęło się od tego, że miałam cały czas powiększone węzły chłonne na szyi, no i gorączkowałam. Ja mówię do mamy, mamo, ja się mówię, po prostu gorzej czuję. I rodzinny szybko mi zrobił wyniki, no i wyszło, że to już jest białaczka.
Weronika pochodzi z niewielkiego Bytomia Odrzańskiego w Lubuskiem. Była pogodnym i pełnym energii dzieckiem. Jej choroba już 12 lat temu poruszyła mieszkańców.
Ogromnie wstrząsnęła nami ta historia Weroniki. Ona tutaj powinna cieszyć się młodością, a musi być w szpitalu. Byliście dzisiaj u niej, sami widzieliście. Ona jest ogromnie pogodną osobą, ogromnie pogodną dziewczyną i ciągle walczy.
Udało się znaleźć dawcę. Nie był to nikt spokrewniony. Pochodził z Niemiec.
Tutaj mamy zdjęcie dawcy.
Na drugi dzień po przeszczepie pan profesor, który mi robił przeszczep, przyniósł mi kopertę, a w środku był list i napisane, czy są i żyją razem z tobą moje komórki.
Hej, twój dawca komórek macierzystych. Mam nadzieję, że komórki macierzyste są szczęśliwie i żyją teraz z tobą. No to takie było, że pielęgniarki zaczęły płakać. Mówię, no niesamowite. Fajne to było, takie miłe.
A wiesz, kim był ten dawca?
Był mężczyzną, wysportowany, zdrowy tryb życia, 49 lat i ma dwie córki i żonę.
Zawsze pisał, kochana Weronika, myślę o tobie. Ona mu zdjęcie takie duże wysłała i on napisał, że to zdjęcie to stoi u niego w pracy. I cały czas jak pisał to, kochana Weroniko, i ona do niego też.
Weronika dochodziła do siebie, była aktywna. Niestety nowotwór pojawił się w pęcherzu, który trzeba było usunąć, a wraz z nim nerki. Ale pełna optymizmu dziewczyna starała się żyć normalnie.
Już wtedy myślałaś, że już wychodzisz na prostą, że już zaczynasz to prawdziwe takie życie, bez chorób, bez aparatury?
Tak, tylko liczyłam, aż minie 5 lat, żeby w końcu się nie dializować, a mieć po prostu nerkę i pęcherz i normalnie już w końcu żyć. I to tak aż człowieka podbudowało w środku.
Myślała pani, że to już za wami.
Tak, ja byłam pewna, że to już jest wszystko fajnie. Teraz miała przeszczep nerki mieć. Musiała wszystkich lekarzy, wszystko po prostu od reumatologów po kardiologów, wszystkich musiała robić. I w trakcie wyszło, że są zmiany w szpiku.
Jak grom z jasnego nieba spadła informacja, której nikt się nie spodziewał. Z komórek dawcy szpiku rozwinął się nowotwór. Znów białaczka.
Trzeci nowotwór i druga moja białaczka, ta szpikowa, najgorsza.
A wiadomo, skąd te zmiany w szpiku?
Prawdopodobnie od dawcy, że po jakimś czasie u niego się urodziła białaczka, może on o tym nie wiedział.